Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie z Kancelarii Prezydenta Jana Zbigniewa Potockiego. Moje nazwisko Gumowski Jacek, szef kancelarii. Szanowni Państwo, mm, mamy wakacje, wspaniały czas, moment, kiedy Państwo wyjeżdżacie na wakacje, e, spędzacie ten czas z rodziną wspaniale, ale my tutaj w kancelarii dalej pracujemy. Za moimi plecami jest właśnie taki specjalnie wakacyjny, troszeczkę taka sceneria, specjalnie dla Państwa. Proszę Państwa, mam parę informacji, które chciałbym Państwu przekazać. Po pierwsze, może zacznę od tej drugiej. <laughs> Mamy wspaniały, nie wiem, czy tutaj mój operator tutaj pokaże, czy widać, e, wspaniałą, e, wspaniałe wydanie cegiełek. Zobaczcie Państwo, jak to wygląda. E, przygotowali nasi suwereni e, wydanie, album specjalne, żeby pokazać wszystkie cegiełki, które mamy na restytucję e, Rzeczpospolitej. E, pięknie wydane, pięknie zrobione. Będziemy coś takiego Państwu oferować. E, także e, zapraszamy do nas do kancelarii po cegiełki. To jest raz. Druga informacja to jest taka, czy mogę prosić? Wiatr wieje, my się z tego bardzo też cieszymy. Proszę Państwa, e, ponieważ taka najistotniejsza rzecz to jest taka, że my jesteśmy jedyną legalną kancelarią przy prezydencie Janie Zbigniewie Potockim. I to tylko i wyłącznie my mamy, e, jesteśmy na prawie i mamy prawo wydawać dowody suwerena i metryki suwerena. I dlatego, proszę Państwa, chciałbym Państwa uczulić, że tylko i wyłącznie tutaj mamy taką możliwość. Wszelkie inne e, nielegalne ośrodki nie mają do tego prawa, e, żeby Państwu wydawać jakiekolwiek dokumenty. Nie są to autentycznie podpisywane dokumenty przez prezydenta. E, są to po prostu kopie podpisów, e, e, które zostały e, skradzione, nic innego. Także, szanowni Państwo, to jest jedna taka informacja. Druga to jest taka, że właśnie w związku z tym, ponieważ mamy, Państwo robicie duży błąd, bo wklikujecie w w w kropka dwa r p i Państwu już od razu wyskakuje strona info, ale nasza strona jest dwa r p kropka info kropka p l, co powoduje, że wchodzicie Państwo na stronę, która jest nielegalna na ten moment, która została dawno już dekretem prezydenta w kwietniu e, usunięta i, i zdjęta, ale niestety ona dalej funkcjonuje. I są przypadki, że Państwo przysyłacie nam wnioski na metrykę e, albo dowody i są, no niestety nie ten numer rachunku, e, złe druki, więc chciałbym Państwa uczulić e, na ten temat. Dlatego też postanowiliśmy, idąc z duchem czasu i pracując cały czas dla Państwa, z czasem zmienić domenę. Mam nadzieję, że to będzie widoczne dla Państwa. E, zrobimy jeszcze zdjęcie i wstawimy też na stronę, żeby było to widoczne. Mianowicie aktualna nasza strona to jest w w w kropka dwa r p kropka info kropka p l. Ale nawet jak klikniecie Państwo w tę stronę, już pojawi się też ta domena. Będziemy chcieli z czasem zastąpić tą domeną, mianowicie w w w kropka rzeczpospolita myślnik konstytucyjna tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Dlaczego to robimy? Dlatego, że ktoś nie dotrzymał słowa i dlatego, że ktoś trzyma dalej stronę samą info. Dlatego my musimy przedsięwziąć pewne kroki i działać, tak, dla państwa, żebyśmy, żeby nie było pomyłek, żeby nie było problemów. Proszę Państwa, mm, chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Mianowicie spędzajcie Państwo radośnie z rodziną wakacje, urlopy, majówki, może inaczej, nie majówki, już jest po majówkach, ale weekendy. Więc cieszcie się sobą. To jest ten wspaniały czas, kiedy możecie Państwo być razem z rodziną, tak? Żebyście Państwo wypoczęli, odpoczęli. Po powrocie wracajcie tutaj do nas, yy, kontrolujcie, sprawdzajcie stronę, tam się zawsze coś dzieje, mamy zawsze nowe pomysły, e, mamy wspaniałego premiera, który opracowywuje e, ministerstwa. E, już niebawem e, na pewno Państwo zobaczycie, że będą powoływane, e, będą powoływani ludzie, którzy będą piastowali bardzo zaszczytne i odpowiedzialne stanowiska. Także proszę Państwa, mimo że są wakacje, to pracujemy, robimy wszystko dla Państwa, po to tylko, abyście Państwo e, odczuli, że nie jesteśmy tylko stadem owiec na spędzie, że coś się dzieje, że macie Państwo realny wpływ na kreowanie się państwa Rzeczpospolitej przy prezydencie Janie Zbigniewie Potockim. Szanowni Państwo, mamy wspaniałego prezydenta, ale prezydent jest państwem już troszeczkę zmęczony. Nic nie robieniem. Państwo dzwonicie, pytacie się, co prezydent będzie robił dla państwa. To my też się pytamy, ale co państwo będziecie robić? Prezydent potrzebuje w tej chwili bardzo dużo środków, żebyśmy mogli uruchomić środki dla państwa. Więc dlatego, szanowni suwereni, zapraszam Państwa serdecznie też do kancelarii, na strony. Tak jak powiedziałem, będziemy zmieniali domenę z czasem oczywiście. Ona będzie na razie funkcjonowała dwutorowo. Później będzie tylko jedna ta druga strona. Ale póki co cieszcie się Państwo sobą.
Wyjeżdżajcie na urlopy, na wczasy, a my jednocześnie zapraszamy do, do nas na stronę, żebyście Państwo widzieli, obserwowali, żebyście Państwo byli na bieżąco. Wszystkiego dobrego, miłych wakacji. Wracajcie Państwo po urlopach, po wakacjach szczęśliwi, rozradowani, wypoczęci, tak żebyście Państwo mieli naprawdę euforię i z pełnym entuzjazmem mogli z nami współpracować i byli chętni do współpracy, abyśmy my widzieli Państwa, że jesteście. Taka informacja jeszcze, w Gałkowie dziesiątego sierpnia będzie, będą uroczystości związane z rocznicą śmierci byłego prezydenta Sokolnickiego, więc to też na pewno ta informacja jeszcze będzie przekazywana. Mamy jeszcze miesiąc do tego. Także pamiętajcie, czuwajcie Państwo. Wszystkiego dobrego życzę, miłego wypoczynku, zdrowia. Wracajcie Państwo radośni, uśmiechnięci, cieszcie się życiem. Wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia.